Marzysz o własnym miejscu na wypoczynek w otoczeniu natury? Mam dla Ciebie idealną propozycję. Przedstawiam dom letniskowy położony w malowniczej Człopie w województwie zachodniopomorskim. To idealna lokalizacja dla miłośników rekreacji i wypoczynku na Pojezierzu Południowopomorskim, nad rzeką Cieszynką, w sercu Puszczy Drawskiej. Człopa to urokliwe miasteczko położone nad trzema jeziorami, a ten drewniany dom typu Brda o powierzchni użytkowej 50 m2 czeka właśnie na Ciebie. Na parterze znajdziesz salon połączony z kuchnią, łazienkę z toaletą oraz korytarz. Na poddaszu czekają dwie przytulne sypialnie. Działka o powierzchni 440 m2 jest własnością, co daje Ci pełną swobodę. To idealne miejsce dla osób ceniących ciszę, spokój i bliskość natury, lubiących wędkowanie, grzybobranie i inne atrakcje rekreacyjne. Wyobraź sobie poranki z widokiem na jezioro, spacery po lesie i wieczory przy kominku. To idealne miejsce na Twoje wakacje. Zachęcam do kontaktu.